Hello guys, witam was wszystkich bardzo pięknie i serdecznie, jestem Rogalik dziewięć pięć, a to jest trailer mojego kanału. Oczywiście jestem The Global Elite w Counter Strike Global Offensive. Także jeżeli nie, zas-, nie zasubskrybowałeś jeszcze tego kanału, zapraszam cię do subskrypcji. Jeżeli szukasz jakichś poradników, tutoriali bądź filmików instruktażowych na temat Counter Strike'a Global Offensive, to właśnie znalazłeś swój odpowiedni kanał. Na moim kanale znajdziesz zarówno tutoriale, jak i top pięć fleszy, top pięć smoków. E, Znajdziecie również filmy instruktażowe dotyczące, e, gry z jakiejś broni bądź wyboru jakiejś broni w Counter Strike Global Offensive oraz, mm, wszystkie, e, potrzebne instrukcje do tego, aby polepszać, e, swoją grę. A więc, jeśli szukałeś kanału, który będzie polepszał twoją grę, em, co jakiś czas, <clears throat> który będzie dawał ci tutoriale na temat Counter Strike'a Global Offensive i cały czas chcesz dowiadywać się nowych rzeczy o Counter Strike'u, także zapraszam cię do oglądania. Witaj w domu. Trzymaj się, siemanko, stay frosty, na razie.